Boże, to się znowu stało, byleby się nie wydało. Nie wiadomo o CB, nie wiadomo jestem gdzie. To szczęście tylko koszmar, mych snów najgorszych postrach. Jego twarz na każdym rogu. Matka puściła cię z domu. Czarnego lustra to sekta. Czasem na ucho im ktoś szepta. Ich bronią narkomikstura, a ten numer może objąć cenzura. Kryją się za mikrofonem, stoją pod twoim domem. Mają swój kolor, to purpura. Jeden zawód z boka, to bzdura.
Pora ogrzać twoje grzechy, dzień i noc tak samo ciemny czas już nam rozpalać stosy, nie doczekasz swojej wiosny. Pora ogrzać twoje grzechy, dzień i noc tak samo ciemny czas już nam rozpalać stosy, nie doczekasz swojej wiosny.
Najsłynniejszy robił w szkole, on nie pod koloratką matole. Pan WF-ista to nie tajemnica, była szykowana szubienica. Ukrywają to pod F65.4. Po co taki żyje, będę szczery. Chcę prawa moralności, a nie chorej wolności. Można by i nawet humanitarnie, łeb taki szczepionkę sobie zgarnie. Tiopental czy chlorek potasu, mniej by było z takim hałasu. Dość już tej niesprawiedliwości, miejcie się z wyrolem na baczności. Wasz pan 3F już czeka, droga do kotła niedaleka.
Pora ogrzać twoje grzechy, dzień i noc tak samo ciemny czas już nam rozpalać stosy, nie doczekasz swojej wiosny. Pora ogrzać twoje grzechy, dzień i noc tak samo ciemny czas już nam rozpalać stosy, nie doczekasz swojej wiosny.
Elo, elo, to było moje mroczne Hot 16 Challenge. Dziękuję już za nominację. Wierzę, że ten numer otworzył wam oczy na to, że pedofilem może być każdy. Może to być maszynista, pianista, ksiądz, lekarz, nauczyciel, WF-ista, znana osoba z telewizji. Także nie przyklejajmy łatki jednej grupie zawodowej. Nie prześcigajmy się w tym, który pedofil jest lepszy, tak jak to robi TVP i TVN.
W związku z tym tematem, jaki poruszyłem podczas tego nagrania, chciałbym nominować z tych zagranicznych pana ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro, z tych bardziej przyziemnych nominacji niezwiązanych z tematem utworu mój szwagier Waldemar Kruszona, mój sąsiad Dawid Sroczyński i może jeszcze kilka znanych osób ze Środy Wielkopolskiej, Waldemar Langner. Waldek, napisz tam chociaż jakiś wiersz, wiem, że masz do tego flow. Pan burmistrz Piotr Mieloch i na koniec wisienka na torcie, last but not least, dyrektorka Urzędu Pracy, pani Aneta Kłopot-Wartecka. Zbiegłem trochę z tematu odnośnie COVID-19, nie nagrałem nic. Uznałem, że ten temat, który poruszyłem, jest ważniejszy. Pod spodem macie link do fundacji, którą możecie wesprzeć, która pomaga ofiarom właśnie tego typu przestępstw. Jeśli spodobał Wam się przekaz tego utworu, możecie go udostępnić. Niech trafi do jak największej rzeszy ludzi. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam Was. Na razie, cześć.